Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak wejść na seed Wojanowic i jak się przeteleportować tam, gdzie jest domek Wojana. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować filmiku. Dobra, to zaczynamy. Świat oczywiście sobie nazwiemy Wojanowice. Dobra. Da, y, damy sobie kreatyw, więcej opcji świata i ziarno. Y, trzy zero zero pięć zero jeden dwa zero dwa sześć cztery osiem jeden dziewięć dziewięć trzydzieści jeden. To tak, stwórz nowy świat. Dobra. I czy się uda? Musimy trochę poczekać. Dobra. Jesteśmy w, tam, gdzie Wojan zaczynał survival, czyli Wojanowice. No dobra, jesteśmy tu, ale my chcemy być tam, gdzie Wojanowice są stworzone. Tutaj nigdzie ich nie widać, nie ma ich tu nigdzie. Dobra, to teraz tak. Wpisujemy T P, mój nick, taki znaczek, osiem trzy trzy, takie chwila, takie coś, o, ten, to i cztery, nie, to jest cztery, cztery, sześć, jeden, dwa. Teleportuje nas. Dobra.
Musimy chwilę poczekać. O, jesteśmy. I tak, no nic nie ma, nie? Ale jak się poleci w tamtym kierunku, tam, o, już jest jakaś wioska i mamy miejsce, gdzie jest domek Wojana. Czyli tu. Dobra. No. To będzie na tyle w tym odcinku. O, trochę ścina. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie mieć filmiki z tego, jak budujemy kopię Wojanowic. Bo oczywiście spróbujemy, czemu nie. Dobra. No to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!